Każdemu człowiekowi pomylić się zdarza. Nikogo ten fakt nie powinien upokarzać. Błędy na maturze są surowo karane. Nawet te drobne pod lupą są powiększane. W szczególności te nie pochodzące z niewiedzy, bo przecież nie bez dwóch zdań oddać należy, że maturzysta z chemii wiedzę ma ogromną, a przy tym wiarę w swoje możliwości skromną. Z tego wynikają błędy zwane głupimi, bo przecież nie z niewiedzy wynikającymi, a z nieuwagi. Błąd tu kosztuje zazwyczaj tyle samo co pustka. Co to za obyczaj? Niesprawiedliwie poczuje się nauczony maturzysta przez polecenia zaskoczony. Raz nie wpiszesz cyfry, dwa nie podasz ładunku. Twoja odpowiedź nie idzie w dobrym kierunku. Węgiel pięciowartościowy, pisząc we wzorze, punkty tracisz. Choćby wzór był wielki jak Morze Bałtyckie, nad którym widać niedawno zorzę polarną. Chwila, bo ja dygresją odchodzę, niczym odpowiedź udzielona nie na temat zerowana, choćby zawrzeć piękny poemat, bo w skutkach potrafią być naprawdę fatalne te popełniane głupie błędy maturalne. Dowiedz się więcej podczas kruczkowej wszechnicy. Z niej wszystko rozkminisz, ogarniesz, co się liczy na maturze. Jak przed oddaniem sprawdzić sobie arkusz chemiczny, nie tracić punktów przez fobię i lęk. Albo stres, kiedy za mocno przeważa. Pójście na maturę to nie lada odwaga i brawura. Krucze pióra wiedzą coś o tym. O 16:30 startujemy zatem. Niech cię nie zabraknie na czwartkowej wszechnicy, bo przykładów praktycznych nie da się tu zliczyć. Aż wiersz spisałem, by zachęcić do przybycia. Społeczność kruczkową, stwórzmy siłę przebicia. Daj znać o streamie, maturzyście w potrzebie, bo może stanowić brakujący element w dzielnych przygotowaniach na ostatniej prostej. Niech 13zgłoskowiec mile cię ugości. Jest! 13 razy to czytałem. Niesamowite. Jak to działa? 13zgłoskowiec 13 razy przeczytany, za 13 się udało. Także każdy może się pomylić, ale te błędy trzeba umieć wyłapywać. I tym akcentem pragnę zaprosić Cię na Wszechnicę Błędów Maturalnych 27 kwietnia, czwartek, godzina 16:30. Około 4 godzin poświęcimy sobie na to, co kluczowe do matury. Każdy może przyjść, każdy jest mile widziany, a zatem zapraszam.